Gdzie jesteśmy?
Nie wiem, ale fajnie tutaj.
A ty! Ciebie się tutaj nie spodziewałem. To się miło spotkać, mój ty Bilu.
Debilu?
Mój ty Bilu. Może warto zainwestować w aparat słuchowy.
Ja cię nie lubię.
Żadna nowość. Co to za bolesne przypomnienie mej niedoskonałości? No, no, no. Coś jak superbohaterska wersja Hawkeye'a.
Jestem Remy Lebeau, Le Diable Blanc. Noszę kryptonit Gambit.
Kryptonit to nie w tej bajce, kolego. Dubelek.
Kryptonim Gambit.
Serio? Może tak to sobie wymyśliłeś, ale to straszny cringe.
Ale żebyś wiedział, wypadałoby zapytać to grzecznie, zanim się wypije cudzy alkohol.
Grzecznie to możesz wypierdalać.
<laughs> Prenez cela.
Kurwa.
Ale wstyd!
Bu, bu, bu.